Cześć kochani, witajcie w moim dzisiejszym szyciowym odcinku, a dzisiaj będzie kombinezon. Tak jak ostatnio Wam pokazywałam wykroje z The Costiumer, tak w końcu lato się kończy, ale ja zabrałam się za kombinezon. E, trochę się go mm, obawiałam, robiąc go z dzianiny, ale zmodyfikowałam nieco wykrój, za chwilę zobaczycie jak i muszę powiedzieć nieskromnie, że wyszedł naprawdę fajnie, trochę coś a la Peggy Bundy, tak, tak mi się, jeśli chodzi o fason, kojarzy. No, ale taki dzianinowy, fajny, w piękne pszczółki, myślę, że wygląda bardzo fajnie, mi się strasznie podoba, także zapraszam Was do oglądania i do szycia, no i na efekt końcowy. Wykrój wycięty, wystarczy go teraz położyć na materiale, przykleić. Tutaj macie taką, taki klej, który zaprasowany do materiału powoduje, że nie musimy przypinać go szpilkami, tak jak ja teraz na przykład to zrobiłam. On się trzyma materiału, wycinamy sobie po obrysie, bo macie w tym wykroju już zapas na, na szwy, więc tu już nic nie trzeba dodawać i później normalnie ten wykrój odklejamy. Yy, Odklejamy i wykrój jest cały czas gotowy do użytku, a nie zostawia też żadnych śladów na, na materiale, więc nie musimy też odrysowywać. Ja dzisiaj go nie przykleję, bo nie mam ze sobą żelazka tutaj w pracowni, więc standardowo go sobie po prostu umocowałam i go odrysuję. Wycinam dwa przody, lewy i prawy, i dwa tyły, lewy i prawy, i później będziemy te wszystkie elementy ze sobą łączyć. Pamiętajcie tylko przy wycinaniu naszego wykroju, żeby wszystkie te elementy, które macie tutaj właśnie punkciki, zaznaczyć, punkty kolan, bioder, wszystkie te talii, tak, i tutaj będzie szła gumka, więc te punkty wszystkie musicie sobie zaznaczyć na materiale, żeby później się nie zgubiły, bo one będą ważne przy zszywaniu wszystkich części. To co? Lecimy. Mamy już wycięte wszystkie elementy, czas je ze sobą połączyć. Ja wzięłam teraz dwa tyły, nakładam jeden na drugi prawą stroną do prawej, łączę na linii środka tyłu, czyli ten cały fragment, i go zszywam. Jeżeli chcecie zrobić kombinezon na zamek, to właśnie w tym, w tym momencie w przodzie będziecie mm, wszywać zamek i tu mamy linię naszą cięcia, linię talii, linię talii, tu będzie gumka, czyli ten fragment może być wykończony zamkiem. Albo, nie wiem, jakimiś guzikami, no czym chcecie. Haftkami, o może jakieś fajne łączenia.
Więc to jest ten moment. Ja mam z dzianiny, dzianinowe kombinezony z zamkiem mi się jakoś tak średnio widzą, więc ja zamka robić nie będę, zwłaszcza że ostatnio w podomce był zamek, także dzisiaj po prostu to zszyję. Zszywam sobie ten cały fragment i co? I to samo robię z przodem, a później połączymy kombinezon razem ze sobą. Przeszyte. Teraz możemy łączyć ze sobą przód z tyłem. I mamy tak, tył leży, teraz gdzie jest przód? Góra przodu. Łączymy linię ramienia. Ok. I dokładnie to samo robię, czyli z jedną stroną i z drugą stroną. I teraz słuchajcie, przeszyję sobie ramiona, przeszyję sobie boki. Mm. I boki. I tutaj będziemy jeszcze zszywać bok od razu zewnętrzny razem z całą nogawką do samego dołu, plus yy, wewnętrzna część nogawek, czyli krocze też. Więc ja proponuję najpierw sobie wszystko pospinać, zszyć y, ramiona i zewnętrzną linię y, tych nogawek, a później łączymy krok. Tak. I przeszywamy dookoła. I nogawki szyjemy od dołu do góry. Pamiętajcie o tych liniach, które sobie zaznaczaliście, żeby je ze sobą wszystkie ładnie połączyć, żeby się nie przesunęły linie na przykład kolan. O, na przykład tu. No dobra, to co? Ja spinam i zszywam. Tu są ważne punkty. Słuchajcie, kombinezon jest już zszyty. Wygląda jak <laughs> nie wiem co. Ale teraz każdy, kto pomyślał sobie na początku, jak powiedziałam, że będę zszywać przód i tył, bez, nie będę robić zamka, złapał się za głowę i pomyślał, ale jak go będziesz zakładać? No to właśnie tak, słuchajcie. Wymyśliłam już sobie wcześniej, że zmodyfikuję lekko ten wykrój i że chciałabym, aby plecy były Yy, no miały szerszy taki półokrągły dekolt, tak? Takie wycięcie. I teraz pewnie powiecie mi na przykład, że to po co to zszywałam, skoro teraz będę to odcinać. A po to, żeby wiedzieć i mieć pewność, że tu wszystko mi się ładnie układa. I żeby sobie teraz odmierzyć dwadzieścia jeden centymetrów, bo to jest taka długość u mnie, że fajnie eksponuje plecy, ale jeszcze nie widać stanika, więc tu mamy. I sobie teraz odrysuję stąd taki właśnie. Czekajcie, tu mam spięte dobrze, żeby to wyciąć ładnie. Tak. I sobie to teraz wytnę. Tego już obrzucać na overlocku nie będę, z tego względu, że tutaj będę robić odszycie taką pliską, jak przy mankietach. Znaczy na dole chcę zrobić sobie takie mankiety. O. I będzie tak. Pięknie. Słuchajcie, teraz sobie zrobiłam tutaj taki rulonik, czyli tak jak miałam linię z wykroju zaznaczoną, wzięłam sobie na pół, tutaj sobie przeszyję tak, żeby tu centymetr mi został na gumkę i bokiem tę gumkę sobie wciągnę i tak dookoła. I później ta gumka mi ładnie tak zmarszczy. Muszę Wam powiedzieć, że już była pierwsza przymiarka tego kombinezonu i wygląda trochę tak jak Peg Bundy yy, <laughs> z tamtych lat, więc będzie czad, będzie czad. No i słuchajcie, jak już będzie gumka, to na dole jeszcze wykończę sobie nogawki yy, takim ściągaczem czarnym. To samo zrobię z moim dekoltem ogromnym i zastanawiam się jeszcze, jak z, postąpić z rękawami. Znaczy właściwie tych rękawów tu nie ma, z otworami na rękawy. Czy też wykończyć taką drobną, drobnym ściągaczem? Chyba tak. Albo zawiniemy do środka. No zaraz pomyślimy. Najpierw gumka. Przeszywam.
Kombinezon, słuchajcie, jest już uszyty. E, zrobiłam fajne mankiety na dole, które fajnie ściągają całość i, i tak podkreślają łydkę i całą sylwetkę. Wygląda bardzo, bardzo fajnie. Strasznie się sobie w nim podobam, ale niestety zepsułam jedną rzecz. Tak pilnowałam wzoru, że przekombinowałam i przepilnowałam i słuchajcie, się mi nie schodzi na środku. Właśnie to jest to, że właściwie na pierwszy, pierwszym planie myślałam, żeby uszyć po prostu przód i tył, górę nierozcinaną, ale z wykroju wynikała rozcinana pod kątem właśnie zamka. No i, i tak zrobiłam, że przekombinowałam i niestety, ale mi się nie schodzą. Trochę mam przesunięto lekko, bo lekko, ale jednak. Także jestem strasznie na siebie wkurzona, bo jakby nie wiem czemu nie zauważyłam tego wcześniej. Grześ też nie, a zazwyczaj jest moim tutaj yy, kim? Och, nie, nie ochroniarzem, tylko kim jesteś? <laughs> Poza operatorką oczywiście, ale taką dobrą duszyczką, że jak coś ja nie, czegoś nie wyłapię, to on zawsze gdzieś tam siedzi z boku i mówi, a to? No, a tym razem nam się udało przekombinować z tym wzorem, a tak tego pilnowaliśmy. Znaczy ja pilnowałam, no to też właściwie. No, także jak widać, y, trzeba bardzo, bardzo uważać. To chyba przez to, że już jest późna pora, kiedy nagrywamy i chyba zmęczenie daje swoje, chociaż no nie wiem, bo materiału mieliśmy sporo, znaczy ja miałam sporo, więc mogłam tego y, lepiej dopilnować, ale nie dopilnowałam. No cóż, człowiek uczy się na swoich błędach. E, także co, ale ogólnie efekt jest naprawdę super. E, już niedługo pokażę Wam strój dnia, e, bo nie mogę się doczekać, dlatego specjalnie dzisiaj go nie nakładałam, żeby Wam pokazać całą stylówkę, bo jest naprawdę czaderski. E, no i co? I puenta na zakończenie tego odcinka jest taka, żeby pilnować wzorów. I my widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!